Intonacja, e, tak, to jest magia. E, pamiętam, jak e, mm, już umiałem stroić, ale nie umiałem w ogóle intonować. Nie wiedziałem w ogóle, co to jest. I e, e, mój nauczyciel pokazał mi to, e, jakby i ja byłem, ja, ja pamiętam, że to był taki moment w moim życiu, że nie wierzyłem. Nie wierzyłem, że może, że coś takiego w ogóle istnieje. I spieszę z wytłumaczeniem, o co chodzi. Intonacja jest to też, tak powiem na, na chłopski rozum, zabawa z dźwiękiem, w sensie jakby wręcz produkowanie tego dźwięku, jakby, bo tu chodzi o intonacja, to jest intonacja młotków, czyli dokładnie tego, tak? Tutaj to, to są młoteczki, które uderzają w struny. I teraz e, bardzo ważne jest, w jakim stanie są te młotki, tak? Dlatego jakby pełna nazwa to jest intonacja młotków, czyli zmienianie struktury tego, tego filcu, który jest na młotku. Mamy coś takiego jak intonierka, nie mam akurat teraz przy sobie tutaj, ale intonierka jest to, że tak powiem, tak, takie narzędzie, które, które ma, e, które ma jakby w sobie igły i na przykład i nakłuwamy te młotki, tak? To w tym momencie struktura tego młotka, czyli w tym momencie poprzez nakłuwanie ten filc na młotku staje się miększy, co za tym idzie, ten dźwięk jest bardziej ciemny, taki bardziej taki gdzieś schowany, tak?
Mhm.
Czyli na przykład czasami pianista mówi, że Mateusz, czy mógłbyś mi zrobić taki ciemniejszy dźwięk, taki na przykład bardziej taki schowany, gdzieś z tyłu. Ja, ja oczywiście tak i, i jakby tutaj są oczywiście różne punkty na młotku, gdzie, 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 gdzie się kuje, tak? Ale chodzi o to, że poprzez właśnie nakłuwanie tego młotka uzyskuje ten efekt. W drugą stronę też na przykład są niektórzy, niektórzy pianiści, na przykład mówią: Mateusz, chciałbym, żeby to była szklanka. Czyli tak jak mniej więcej w przypadku tego instrumentu. Ten dźwięk tutaj też oczywiście jest, może tego nie słychać przez, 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 przez kamerę, ale, ale tutaj akurat został właśnie zastosowany efekt szklanki, bo ja akurat taki lubię, tak chciałem mieć tutaj w domu.
Mhm.
I żeby uzyskać efekt szklanki, czyli żeby utwardzić te młotki, stosuje się pewnego rodzaju impregnaty, które zalewamy i zalewamy te młotki. One twardnieją, dokładnie. Tak. Więc jakby spektrum jest, spektrum uzyskania dźwięku jest nieskończone.